Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj mamy opowieść o rowerze za sto tysięcy złotych w takim pięknym malowaniu. Ale to nie jest ten rower, tutaj jest nasza krowa, jedna z wielu krów w firmie. Dlaczego krowy są w fabryce rowerów? Tylko takie krótkie przypomnienie. Trek pochodzi z Wisconsin, to jest mały stan niedaleko Chicago i on słynie z hodowli bydła i z produkcji treków na cały świat. I odkąd jest system Project One, w którym przedstawimy za chwilę Wam rower, gdzie można sobie wybrać dowolne komponenty, jak również malowanie. Trek wymyślił i maluje te krowy na wybrany kolor i to jest taki chwyt marketingowy, to jest nasza ulubiona krowa, bo ma silikonowe wymiona i, i czasami nam służy w pubie do różnych atrakcji. Ale nie o tym odcinek, odcinek będzie o tym oto rowerze. Jest już kilka filmów u nas na kanale e, o Madonce nowej generacji, czyli ósmej generacji e, już robiliśmy, natomiast ten rower jest o tyle nietypowy, że go złożyliśmy na najdroższych częściach dostępnych u nas. Nie wrzucaliśmy tutaj jakichś, bo można by, napiszecie droższe koła, oczywiście chociażby lightweighty, można by korbę klawikuli, można by zębatki Carbon T, można by wrzucić tarczę Carbon T. No, jest dużo firm tuningowych, czy tam, nie wiem, e, ze Szmolkę coś wrzucić, czy z Dario kierownicę, mostek. Tutaj nam chodziło, żeby stworzyć najdroższy rower z produktów, które są dostępne w naszej ofercie, z takich seryjnych produktów. Czyli mamy tu do czynienia z Madonką ósmej generacji S L R dziewięć e, w pięknym malowaniu. To jest malowanie w programie Project One, e, Icon Chroma Snave. Za sam lakier jest dopłata osiemnaście tysięcy złotych, osiemnaście tysięcy dziewięćset, czy dużo? Uważam, że bardzo dużo, ale są klienci, którzy malują, chcą mieć tak pomalowane rowery. Natomiast jeżeli ktoś nie chce, to taki rower w kolorze czarnym, w kolorze białym, w dwóch wersjach białych, w malowaniu Treka, Teamu Lidl Trek jest w, w cenie sześćdziesięciu dwóch tysięcy bez dopłaty za lakier, a tutaj mamy sześćdziesiąt dwa tysiące za sam bazowy projekt, plus dziewiętnaście tysięcy za lakier. Kolejną z rzeczy, które wpływają tutaj na cenę, to jest wózek. To jest wózek limitowany Ceramic Speed. Też był niedawno odcinek o Ceramic Speed, byliśmy na szkoleniu. Ja dwukrotnie byłem w tej fabryce. To jest wózek zrobiony na dwudziestolecie w Ceramic Speed. Jest ich dwieście sztuk na cały świat. Cena jego to jest dwa tysiące osiemset euro. Także kwota się znowuż robi nam duża. Z takich jeszcze rzeczy nietypowych to są kaseta, Taka penny flake, czyli taka mieniąca się z łańcuchem. No i zębatka pięćdziesiątka ósemka z dużą tarczą, z jednym blatem, z key-edge'em, czyli z mocowaniem, żeby tutaj nam, to też mówiliśmy o, przy rowerze o, na Flandrię, żeby nam nie spadał łańcuch przy dużych naciskach na pedał. Z nietypowych rzeczy pedałka, bo to są pedałka nano, ale w wersji aero. Wahoo, które w tej chwili, czyli Ceramics, yy, przepraszam, Speedplay, który należy w tej chwili do Wahoo, zazwyczaj robi pedała dwustronne, natomiast to jest wersja aero, ale jest dodatkowo na ośce tytanowej, także tutaj znowuż kwotę nam e, zwiększa te, tego roweru. No i opony też limitowane, bo to są oponki Pirelli, e, ale Nero, także jak się przyjrzymy, one nie mają tutaj żadnych kolorowych napisów, jest w czarnym macie bardzo ładna opona, tutaj jest zastosowana opona trzydziestka w systemie bezdętkowym. Koła do tego roweru to są najwyższe z oferty Treka, jeżeli chodzi o jakość, najwyższe, bo wyższy stożek też występuje. Tutaj daliśmy sześćdziesiątki dwójki Aelusy R S L. Zaworki są Magofa, jak i płyn Magofa, owijka bontragerowska, mocowanie kierownicy tak samo, K H, ładnie ścięta rura. Rower jest stworzony na bazie proporcji, dysproporcji użytkownika, poprzedzony fittingiem, tym wstępnym i tym właściwym. Natomiast następne było później wybór komponentów i wybór rozmiaru. Także komentarze na pewno będą się pojawiały przy tym rowerze. To jest, my już robiliśmy, składaliśmy rowery nawet za sto pięćdziesiąt tysięcy. To jest nasz najdroższy projekt w tym roku. Stówkę wyszedł bez złotówki. E, pokazujemy to dlatego, że żebyście wiedzieli, że rower to nie jest tylko rower sport, ale to dla jednych jest pasja. Jedni na taki rower sobie wieszają na ścianie i nie jeżdżą. Drudzy sobie kupują taki rower i bardzo dużo trenują. Ostatnio mieliśmy taki przykład, sprzedaliśmy dwukrotnemu mistrzowi Polski, aktualnemu wicemistrzowi Polski podobny projekt. Bogaci ludzie kupują ten rower, tego typu rowery często jako kaprys, natomiast też często ci bogaci ludzie jeżdżą dużo i bardzo dużo. Ale również Wam zwrócę uwagę, że tego typu rowery pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy kupują ludzie, dla których rower jest pasją. Oni sobie wymarzyli ten rower czy inny, odkładają na niego, korzystają z systemów ratalnych, z leasingu i jeżdżą na rowerze swoich marzeń. Także tak się przedstawia ten rower. Zapraszamy Was do nas, jesteśmy tutaj, żeby Wam pomóc. Dziękuję.